Dzień dobry, dzień dobry kochani moi mili. Jak Wam wspominałam w ostatnim filmiku, yy, wybieramy się z mężem do Belgii. Właśnie dzisiaj jest ten dzień. Yy, o siódmej rano wyjechaliśmy z domu. Yy, jesteśmy w drodze. Yy, tym razem yy, nasza trasa będzie prowadziła przez Wrocław. Yy, także Wrocław w zasadzie już minęliśmy. No i co, życzcie nam po prostu szerokiej drogi. Wieczorem prawdopodobnie będziemy pić herbatę już u mojego syna w Belgii. Także kochani, na pewno zrelacjonuję Wam ten wyjazd, bo, bo wybieram się nad morze. Wierzę, że zobaczę te osławione katarynki, które, które stoją w miejscowościach turystycznych, bo bardzo, bardzo chciałabym Wam pokazać taką katarynkę. Także póki co trzymajcie się i do zobaczenia wieczorem. Hej kochani, witam ponownie już z Belgii, gdzie dotarliśmy po trzynastu godzinach jazdy. Yy, Nawigacja zawsze nam pokazuje dziewięć godzin. Niestety ten przedłużający czas przejazdu spowodowany był korkami na niemieckich autostradach. Straciliśmy około czterech godzin. Yy, Belgia przywitała nas deszczem. Przez połowę Niemiec również padało. No cóż, jesteśmy na miejscu, dotarliśmy szczęśliwie, strasznie się cieszę, bo już przywitałam się z jednym synem, drugiego zobaczę dopiero jutro, ponieważ przyjedzie po pracy do nas. I mam nadzieję, że jutro będzie ładna pogoda, ponieważ chciałam się wybrać z synem na spacer nad tutejszy kanał. Pokazałabym Wam okolice, pokazałabym Wam, na jakim osiedlu mieszka mój syn, jak wyglądają tutejsze domki. No niestety pogoda raczej chyba będzie psotna, jak tutaj w Holandii bywa. My się zawsze śmiałyśmy z córką, że tutaj jednego dnia wszystkie pory roku można przeżyć. Także pewnie będzie tak jak dzisiaj, trochę słońca, a w większości deszcz niestety. Ja czuję się dobrze, podróż zniosłam też fajnie, z tym, że no, takie niepokojące zjawisko zauważyłam u siebie od kilku dni, że bardzo bolą mnie stawy, yy, zwłaszcza kolanowe, yy, również yy, dłonie yy, zaczynają mi odmawiać posłuszeństwa i barki najbardziej. Ale mam wizytę u onkologa zaraz po powrocie, jedziemy do onkologa, także opowiem, co się dzieje, bo prawdopodobnie jest to spowodowane chemią, no, a kilka cykli jeszcze przede mną, być może można się przed tym chronić w jakiś sposób.
No na pewno nie należy to do przyjemności, no bo ym, w tej chwili nawet chodzenie po schodach sprawia mi problem. Nie mogę wejść po schodach, yy, wiecie, tak co krok, tylko po prostu krok i dostaw, krok i dostaw, jak starsza osoba. Ale no, gorsze momenty w życiu przechodziłam i, i dawałam radę. Będzie okej. Hej kochani, jestem w Belgii pod domem mojego młodszego syna, skąd za chwilę y, idziemy z synkiem na kijki. Y, pragnę udać się nad kanał, y, także y, jak dotrzemy na miejsce, pokażę Wam, jak wygląda kanał w tej miejscowości, gdzie mieszka mój syn. Y, no niestety nadal bolą mnie stawy, to znaczy nadal. Mam wrażenie, że jest, jest co dzień gorzej wręcz. Ale czternastego jadę do onkologa, także no, no zobaczymy, co dalej, co, co on powie i być może zaleci mi jakieś środki, może jakiś kolagen. Bo najbardziej właśnie bolą mnie ramiona i biodra i to jest taki ból wychodzący ze stawu i promieniujący na kość. No ale trzeba się ruszać, także idziemy na spacerek. Musieliśmy przejść przez taki nieduży lasek. No i zobaczcie, już przed nami widać kanał. Najbardziej lubię ten moment właśnie, kiedy się wychodzi z lasu i otwiera się ta przestrzeń i tafla wody. Ojejku, jejku, powiem wam, że ciężko. Czuję się, jakby mnie własne ciało zaczęło zdradzać. Okropność. Zobaczcie to. Bardzo lubię to miejsce. Jak przyjeżdżamy tutaj czasami z psem, to ma pole do popisu. No i tak to wygląda. No, normalnie po, tych, po tym kanale przemieszczają się barki, yy, wędkarze siedzą sobie na brzegu, łapią rybki. Z tego co wiem, trzeba mieć pozwolenie. Kacper, jak daleko jesteśmy od twojego domu? Jeden metrów?
Kilometr.
Kilometr. No. Piękne miejsce i, i raj dla wędkarzy.
Wiesz, to już trochę lepiej chyba.
Kolejna bareczka. Tym razem takie maleństwo płynie do nas.
Na ten
Pozdrawiamy z Kacprem.
I udajemy się w drogę powrotną. Witam kochani ponownie, tym razem z Holandii. Jest to kolejny dzień mojego małego urlopu, oddechu od choroby. Wczoraj jadąc przez Niemcy autostradą miałam wrażenie, że cała moja choroba jakby została w Polsce, a ja zaczęłam się w końcu relaksować i, i nabierać takiego wewnętrznego spokoju. Naprawdę miałam wrażenie, że, że całe to zło zostało za mną. Bardzo bym chciała powrotu do mojego dawnego życia. Często się śmieję do męża, że chcę swoje dawne życie. Prawdopodobnie no, trzeba się będzie już na, na, na trwałe, na stałe przestawić na to, że, że to się zmieniło już, już na zawsze. Niemniej jednak liczę, może nie na pełne wyzdrowienie, ale liczę na to, że jeszcze kilka ładnych lat pożyję. No ale to ja tutaj smęcę. Może przełączę kamerę. Tak wygląda domek mojego syna i to jest jeden z ostatnich na tej ulicy. Trzy, z tego co widzę, tak, trzy zostały. Ponieważ jest tutaj tendencja taka, że Holandia ciągnie domy w górę. Tak jak tutaj widać i, i tam na końcu. W tym domu na końcu, ogólnie na dole, mieści się coffee shop. Jest to sklep, gdzie można legalnie nabyć marihuanę. Z tego też powodu w godzinach popołudniowych mój syn tutaj ma dość duży ruch na ulicy i no, spore problemy z parkowaniem. Wracając tutaj do tego jego domku, ja mam nadzieję, bardzo mu tego życzę, że w końcu znajdzie się jakiś inwestor, deweloper, bo z tyłu mój syn ma jeszcze całkiem sporą działkę, który wykupi od niego ten dom i, i za przyzwoitą kwotę, która pozwoli mu na powrót do Polski. Naprawdę życzę mu tego z całego serca. Co prawda władował tutaj sporo pieniążków, zainwestował, zrobił remont całego domu. No ale myślę, że jakby dostał dobrą, dobrą cenę, to by się nie zastanawiał. Także kochani, idziemy na kawkę. Syn co prawda jest w pracy, ale drugi syn ma klucz. Yy, idziemy na kawę, no i zobaczymy, co dalej zrobimy z tak pięknie rozpoczętym dniem.
Jesteśmy w tej chwili w centrum Eindhoven. Uwagę przykuwają wszechobecne rowery. To jest właśnie jedna ze ścieżek rowerowych, na której bezwzględne pierwszeństwo mają rowerzyści, a oni tak zasuwają na tych swoich rowerach, że naprawdę czasami może dojść do kolizji. Zaczekamy sobie, przejdziemy przez ulicę. Za chwilę pokażę Wam centrum handlowe, jedno z większych w Eindhoven. <clears throat> Oczywiście deszcz nas przywitał. Nie mogło być inaczej. Kolejna ścieżka rowerowa przed nami i kolejny rowerzysta. Naprawdę trzeba zwracać uwagę, bo po prostu można zostać bardzo łatwo potrącony. Uważaj, Krzysztof. Tak wygląda ścisłe centrum. <clears throat> Tutaj po lewej stronie jest galeria handlowa i bardzo fajna perfumeria. I pamiętam, że w tamtym roku, jak byłam tutaj u synów, byliśmy w tejże galerii. Może wejdziemy do niej w drodze powrotnej. Zobaczyłam, ile naprawdę potrafią kosztować perfumy. Byłam zszokowana cenami. Tak, może wejdziemy na chwilę, postaram się Wam pokazać, jakie, jakie są ceny perfum. Ja myślałam, że drogie perfumy są na strefie bezcłowej na lotnisku. Mhm. Dobrze, za chwilę, za chwilę przed nami Primark. Zrobimy szybkie zakupy i postaram się pokazać Wam tę perfumerię. O, tak wygląda parking rowerów pod Primarkiem. Naprawdę przeróżne marki. Od taniutkich modeli. Akurat nie widzę takich wypasionych, ale przeróżne, przeróżne, przeróżne. Przed nami dworzec kolejowy w Eindhoven i z mojej perspektywy w tej chwili tego nie widać, bym musiała podejść bliżej, yy, ale pod dworcem jest parking rowerowy i musicie mi uwierzyć na słowo, na tym parkingu są wręcz chyba tysiące rowerów. Ja nie wiem, jak oni się odnajdują tutaj po powrocie z pracy, ale wygląda to niesamowicie, a rowery mają tak wypasione niektórzy, że to się w głowie po prostu nie mieści. No ale swoje też kosztują te rowery. Tutaj jeden z takich pasaży handlowych.
na którym znajdują się też markowe butiki, a my no, <laughs> podchodzimy pod słynny Primark. To jest żelazny punkt każdego wyjazdu mojego do Holandii. Szybkie zakupy i, i pójdziemy do tej perfumerii. W Primarku zjechałam jeszcze na dział z piżamkami, ale na przestrzeni lat już przekonałam się, że nie warto inwestować w piżamy ze składem z poliestrem, ponieważ no, niekomfortowo się śpi w czymś takim, a bawełniane piżamki no niestety mają swoją cenę. Chociaż ja skusiłam się na koszulę taką białą, skład bawełna, struktura lnu. Ja właśnie chciałam coś wyczaić może moim dziewczynom po jakiejś piżamce albo chociaż jakiejś koszulince, bo nie, nie jestem nastawiona na zakupy yy, dzisiaj kompletnie. Z racji tego, że jest to bardzo szybki wypad, yy, nie mam za dużo czasu, ale jestem przed yy, półką, na której stoją jedne z droższych perfum, które udało mi się tak na szybko znaleźć. Yy, proszę bardzo. Cena dwieście pięćdziesiąt pięć euro. trzysta euro. No i tak to wygląda. Z tej marki podczas ostatniego pobytu spodobały mi się perfumy Memento Mori, ale niestety cena też oscylowała w granicach trzystu euro. Także no, tak to się kształtuje. A obecnie w ogóle moda jest na arabskie perfumy, tam z tyłu jest półka, ale ceny kształtują się podobnie. Mój pobyt w Belgii dobiega końca. Wykorzystujemy przepiękną sobotę, słonecznie w końcu się zrobiło, jest cieplutko. Na małą wycieczkę przyjechaliśmy do najstarszego miasteczka w Belgii, do miasteczka Tongeren, którego początki datuje się na około piętnasty rok przed naszą erą. Także jest to duma i, i, i powód do szczycenia się dla Belgów. W tle za mną Bazylika Najświętszej Maryi Panny. Bazylika, budowa bazyliki zaczęła się około, Boże, trwała trzysta lat, około tysiąc czterysetnego roku. W każdym razie jest to przykład najznamienitszej architektury gotyckiej, przykład budowli w Belgii. Historia tego miasta zaczyna się około piętnastego roku przed naszą erą. Tak datuje się początki tego miasteczka. Mam nadzieję, że trafimy tutaj jeszcze na pozostałości murów rzymskich, które ponoć są tutaj gdzieś niedaleko i całkiem dobrze zachowane.
Miasteczko było tutaj wiele razy niszczone podczas różnych wojen, było najeżdżane, było niszczone, ale podnosiło się, odbudowywało. Zresztą był to jeden z największych szlaków komunikacyjnych w tej części Europy. Nawet powiedzenie takie zostało, że wszystkie szlaki prowadzą do Tongeren. Właśnie zaczęły grać kuranty na wieży bazyliki. Mam nadzieję, że będzie to słyszalne na filmiku. I kolejne kuranciki. Która jest godzina? Znajdujemy się przy słynnych murach rzymskich w miasteczku Tongeren. Ich wiek szacowany jest różnie, ponieważ poszczególne jego fragmenty inaczej się datuje. Niemniej jednak początki przyjmuje się, że sięgają czasów rzymskich. Cesarstwo Rzymskie powstało w wieku około dwudziestego siódmego roku przed naszą erą, także no, trochę lat mają. I powiem wam, że niesamowite jest to uczucie, kiedy dotyka się czegoś tak wiekowego. Kawał historii.
Jest słoneczna niedziela, ostatnia niedziela na moim krótkim urlopie. Przyjechaliśmy nad Morze Północne. Jechaliśmy specjalnie sto siedemdziesiąt kilometrów tutaj, tutaj właśnie, bo chciałam Wam pokazać to miasteczko. Ale najbardziej chciałam Wam pokazać Katarynkę, którą zapamiętałam z, po, z poprzedniego wyjazdu. Czy będzie stała dzisiaj, nie wiem, zobaczymy. Za chwilę udamy się na deptak i, i wszystko będzie jasne. Tak wygląda miasteczko Noordwijk z perspektywy plaży. Typowo turystyczna miejscowość, mnóstwo, mnóstwo ludzi dzisiaj przyjechało. Holendrzy korzystają z wolnego dnia. My z synem jeździliśmy około czterdziestu do pięćdziesięciu minut, żeby zaparkować. Nie było kompletnie gdzie zostawić auta. Na szczęście udało się. To już wszystko na dzisiaj, moi mili. Mam nadzieję, że ten filmik w nieco zmienionej formie przypadł Wam do gustu i podobał się Wam, ale o tym dowiem się, mam nadzieję, z Waszych komentarzy. Proszę Was, komentujcie, czy, czy taka forma jest fajna, czy Wam się to podobało, bo jak wiecie, no, szpitalne części już mi się zakończyły, a chciałabym być z Wami cały czas w kontakcie. Bardzo, bardzo dziękuję za wszelkie przejawy sympatii i dowody zainteresowania moją osobą. Dotarło do mnie, że te moje zbiórki, które są jeszcze aktywne, stoją w miejscu i Raczej nie uda mi się <laughs> uzbierać tych trzech milionów. No jest to kwota kosmiczna. Zdaję sobie sprawę, że trzeba mieć do tego cały sztab ludzi, ale już w głowie mam jakieś tam kolejne plany. No zobaczymy, co życie przyniesie. W każdym razie, moi mili, naszła mnie taka refleksja podczas tego wyjazdu do Belgii po niedawnej śmierci Joasi Kołaczkowskiej, która straciła życie w wyniku takiej choroby jak moja. Poszło u niej to błyskawicznie. Zastanawiało mnie właśnie jedno, bo pojawiały się takie przekazy, że Joasia od dłuższego czasu mdlała, miewała omdlenia, chodziła po lekarzach, co prawda odsyłali ją z tych wiadomości oczywiście medialnych, odsyłali ją do psychiatry. Powiem Wam tak, że taka choroba jak moja nie zawsze daje oczywiste objawy, bo to, że powiedzmy są omdlenia, zachwiania równowagi, padaczki, to już są takie objawy naprawdę, naprawdę można, mo, można uznać za, za typowe objawy guza mózgu. Natomiast opowiem Wam o przypadku, z którym ja się spotkałam w szpitalu poznańskim. Leżałam z kobietą na sali, której absolutnie ani razu nie bolała głowa. U niej jedynym objawem na początku, który się pojawił, to były mdłości. Miała ucisk cały czas w, w okolicach właśnie mostka tutaj i, i delikatnie straciła apetyt i zmagała się z tym dłuższy czas. Później dołączyło się u niej coś takiego, jak to ona określała, piaskiem w oczach. I powiem Wam, że to były u niej jedyne objawy, które, które się zadziały. Chodziła też do lekarza rodzinnego, porobione miała wszystkie badania, lekarz rodzinny rozkładał ręce, powiedział, że wszystkie wyniki są książkowe, on nie wie, gdzie, gdzie dalej szukać. A że kobieta miała wadę wzroku, nosiła okulary od dłuższego czasu, udała się do okulisty, który zerknąwszy w oko, zbadał dno oka, powiedział, że momentalnie ma jechać na S O R. I w tym dniu po wizycie u okulisty udała się na S O R i ruszyła cała procedura. Okazało się, że ma również glejaka, z tym, że ona miała go umiejscowionego w innym miejscu niż mój. Ale no, tak jak widzicie, no, ani razu nie zabolała ją głowa, ani razu nie miała zaburzenia równowagi. Także bardzo, bardzo Was proszę, badajcie się, zwracajcie uwagę na wszelkie sygnały płynące ze swojego ciała, bo ciało informuje nas o wszystkim tak naprawdę. Ja na przykład zastanawiam się w tej chwili, dlaczego nie mogę wszystkiego jeść.
Powiem Wam inaczej, jem bardzo niewiele i, i bardzo niedużo rzeczy mogę jeść. I domyślam się, że to po prostu organizm sam wysyła mi sygnały, co jest dla mnie dobre, a co jest dla mnie złe. No więc słucham tego. Jem oczywiście tyle, ty, tyle, żeby przeżyć, bo te, te porcje są bardzo, bardzo niewielkie. Ale skoro nie chudnę, tak jak powiedział mi na ostatniej wizycie mój lekarz onkolog, zapotrzebowanie kaloryczne mam dostarczone prawidłowe, więc nie ma powodów do paniki, pomimo utraty, utraty apetytu. No, po ostatniej chemii dwa dni, trzy dni było ok. Dwa ostatnie dni ta chemia mnie sponiewierała. No w tej chwili jestem już, już całkowicie po chemii, dochodzę do siebie i, i mam nadzieję, że kolejną chemię przejdę również w miarę, w miarę łagodnie, no bo y, domyślam się, że pewnie bez sensacji się, się nie obędzie. No ale no co, no z optymizmem patrzę w przyszłość. Także kochani, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję jeszcze raz za udostępnianie mojej zbiórki. Proszę, proszę o dalsze udostępnianie. Rozsyłajcie również w świat mój kanał, udostępniajcie go, lajkujcie, subskrybujcie, no bo to mi na pewno w jakiś sposób pomoże. Także pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i czekam na Wasze opinie dotyczące dzisiejszego odcinka.